O Jezu. Hej, widzowie. Witam was na kanale Piggy. Jezu! Co ja gadam?
No dawaj, dołączaj.
Dzisiaj gramy w Piggy.
No dołączaj szybko. O, dobra. Dobra, co wybieramy? Bota wybrali. Ale to chyba dobrze, nie? Chyba.
Ostatni raz to na filmie. To graliśmy chyba jakiś rok temu. No, u mnie na filmie.
Rok temu ty nawet nie masz filmu. Ty nagrywasz chyba z 7 miesięcy?
8.
8? 8 już.
9.
8 już.
9. 9. A 9 to prawie rok.
Boję się.
Nie jestem.
Boję się.
Gdyby co, to ja mam straszne lagi.
Dobra, damy radę, mimo że masz lagi. My jesteśmy za dobrzy, żeby... My graliśmy w to rok temu, ale jesteśmy dobrzy.
No na pewno.
Na pewno, no. Na pewno, na 100%.
Dzisiaj zagramy tylko w dwie gierki, ponieważ te gry są mega długie.
No, trochę są. Ale najwyżej nagramy drugą część.
No.
Możemy dla was nagrać drugą część.
To
Bo dla nas to nie jest problem, ale chyba nie jest dla was problem, żeby zostawić jednego suba albo lajka.
Goni mnie! Goni mnie coś! O Boże.
No to uciekaj!
O Boże. Lagi mi się akurat włączyły.
Ale dawajcie radę?
Nie.
Ej, no to włącz na mnie kamerkę, będę pokazywała widzom.
O, mam teraz Mam na ciebie kamerkę.
Masz na mnie kamerkę? No dobra. Widzowie, powiem wam, że nie widzę Piggy na razie. Ale widzę drzwi zielone, a ja mam zielony klucz, widzicie? Dobra. O kurczę. To jest trudne.
O, ta żółta mnie ładnie zna. Ta żółta świnia mnie ładnie zabiła.
No widzę ją. Poczekaj. To jest trudne. Trudne te boty, nie? Gdyby była świnka zwykła, nie?
Ja chcę być niewidzialny. Obczajmy wszystkie rzeczy jako niewidzialny.
Dobra. Ja też idę na niebie. Heja!
Hejo.
Dobra, chodźmy i ratujmy ludzi, okej? Czy coś takiego?
Chodź tu, tu. No, to nie słucha mnie.
No,
Ludzie chyba nas nie widzą.
no nie widzą. No.
Obczajmy sobie cały ten domek.
Dobra. Musimy obczaić domek, no bo ja właśnie przez to, że nie wiedziałam, gdzie iść, właśnie przegrałam.
Ja idę dalej obczajać.
Powiem wam, że... Dobra, jestem na dobrej drodze. Jestem na tych laserach. Aha, to jest potrzebne. Tu ktoś otworzył. Czerwony klucz. Dobra, ja będę patrzyła na ludzi. Chyba.
A wiesz, że ta zibra zubra to jest dobra?
Jaka zibra? A, zibra. Nie zrozumiałam, Szymon, zrozumiałam już, co powiedziałam. Uważaj, bab. Nic. Uważaj, uważaj. Uważaj, uważaj, poczekaj. Goni cię potwór. Widzisz, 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 goni cię potwór.
Do kogo ty mówisz?
Hej, uratowałam ją. Uciekaj.
Potwór się zajął tobą.
To ten potwór?
Do mnie poszły dwie świnie. Przy mnie są trzy świnie aktualnie.
Poko świnia. Dobra świnka. Dobra świnka, dobra świnka. Uciekaj!
Zero świnek.
Dobra. Poszła, poszła.
Ciekawe, jak to może wyglądać.
Świnia. Kolejna świnka.
Patrzcie. To mniej więcej wygląda tak wyglądać, jak wyjdzie ze mnie świnia.
Co to jest?
Taki plan przemyśliłem.
Jest tu świnia. Chodźcie, dziewczyny.
No Jezu, no. Wyjdź, świnio. Lila, lila, lila.
Chodź.
O! Widzieliście to, bo ja tak nie za bardzo.
Powiem wam, że troszkę to jest nudne, ale spokojnie. Niedługo zrobi się kolejna gra, mam nadzieję.
Moje nie jest nudne, bo u mnie, bo ja rozmyślam plan, jak dać Suzy marchewkę.
Ale nie da rady.
Da.
No dobra, pomogę ci. Pomogę ci.
Ja już tak znalazłem tą marchewkę, więc mi jesteś niepotrzebny, bo mu dałem.
Ale ten piesek potrzebuje marchewki.
No dałem mu tą marchewkę i mi dał jakąś łopatkę.
Kawaii. Pig zniknął na 20 sekund.
No uciekaj, no. Dobra, widzowie, jeśli chcecie part 2 z tej świni, to napiszcie w komentarzach, a my zrobimy.
Poczekaj.
To nie Zocha?
No.
Pa.
Będzie fajnie, a na pewno zaraz nagramy. Pa!